Witam, witam. Obecnie znajduję się w takim miejscu. Jagniątków to się nazywa. Jagniątków, no to jest taka dzielnica Jeleniej Góry, można powiedzieć. To jest taki kościół, parafia Miłosierdzia. I będę dzisiaj sobie zwiedzał Karkonosze. Jak mi się uda, to dojdę może nawet na Śnieżne Kotły. No bo jeszcze tam nie byłem. Przy okazji Wam też pokażę, jak to wygląda. Ale widzę, że mam dzisiaj super pogodę, także powinien być naprawdę fajny dzionek. O, zobaczcie. Tutaj jak to wygląda. Takie fajne miejsce, żeby sobie usiąść. Elegancko. Dobra. Lecimy dalej. O, proszę bardzo, tutaj jest takie wejście. Witamy. O, tu się przechodzi taką bramką. No i siedzi na górę. Jestem już w Karkonoskim Parku Narodowym. Musiałem zapłacić 11 zeta przy wejściu. No i teraz kieruję się cały czas na górę, tak zwaną koralową ścieżką. Doszedłem do takiego pierwszego rozdroża. Są tu ławki, można usiąść. Ja cały czas będę się kierował niebieskim szlakiem. Nawet oznaczone jest. <laughs> Tak, ten niebieski szlak właśnie prowadzi przez taki las. Tutaj. Karkonosze, Karkonosze. <laughs> O nic więcej nie proszę. Pokażę Wam jeszcze tutaj. Zobaczcie, tutaj jest zakaz wstępu. Ze względu na drapieżniki. Ponoć w Karkonoszach są wilki. Jakaś rodzina wilków. No. Trzecia droga. 900, ponad 900 metrów. Oczywiście polecam tą trasę dla wszystkich miłośników przyrody, bo tutaj dookoła jest naprawdę przepiękny las. Przede mną formacja skalna Paciorki. Tam jest taki punkt widokowy. Jestem właśnie na wysokości 1000 metrów i się właśnie zastanawiam, gdzie te paciorki.
Może ostatnie podejście na górę? Zobaczymy. Bardzo fajna jest tutaj trasa. <laughs> Super. No i przede mną już jest to miejsce, gdzie chciałem dotrzeć. Już wam pokazuję. O, tutaj jest taki fajny punkt widokowy. O, to jest takie miejsce. Właśnie taki fajny punkt widokowy. A ja cały czas na górę będę się kierował. Na śnieżne kotły. Pokażę wam, jak tutaj to z góry wygląda. Ta platforma. Naprawdę pogoda dzisiaj jest rewelacyjna. Takie tutaj są skałki dookoła. No. Dobra, to odpoczywam i lecę dalej. No dobra, to ruszam dalej. Cały czas tutaj tą ścieżką, zwaną koralową. <laughs> Fajnie, fajnie, taka kładka jest. No, widoki fajne. <laughs> Elegancko. Fajnie, fajnie to zrobili. <laughs> No, ten odcinek bardzo mi się podoba. Bo naprawdę zrobili tutaj taką fajną kładkę. No. Ta ścieżka tutaj. Naprawdę to jest jakiś ewenement. Szczególnie, że zobaczcie. Deseczki takie fajne położyli. Przyjemnie się chodzi. Cały czas tutaj znajduje się na wysokości ponad 1000 metrów, 1090. Z każdym metrem coraz wyżej.
Naprawdę. Bardzo fajny las, ale taka cisza jest tutaj, w tym lesie. Naprawdę. Fajny klimat. Doszedłem tutaj do takiego miejsca, się nazywa Rozdroże pod Śmielcem 1127. I tak można pójść tędy albo tam. Nie no, jedę tutaj prosto pod górę. Tak, na Czarną Przełęcz. Dokładnie. Ścieżka przyrodnicza po ekosystemach leśnych Karkonoskiego Parku Narodowego. No, rzeczywiście. Fajna ścieżka, fajna. <laughs> Super. No. I tędy powinienem dojść na Czarną Przełęcz. I stamtąd będę się kierował na prawo na Śnieżne Kotły. Zobaczymy, jak to tam wygląda, bo sam jestem ciekawy. No, wygląda na to, że już tutaj prawie jestem na górze. Jeszcze została taka ścieżka pod górę, na tą przełęcz. Już tylko widoki będą. Jak już jestem ponad <laughs> kilometr z 200 może na wysokości, coś takiego, albo wyżej. No, naprawdę fajnie to wygląda. Ten szlak właśnie tutaj tak się wije cały czas. Także jak ktoś lubi chodzić po górach, to właśnie polecam ten szlak, którym właśnie idę. Jeden z najfajniejszych.
Właśnie przed chwilą sprawdziłem. Jestem na wysokości 1330 metrów. No to jest już dosyć wysoko. Tak naprawdę. Dlatego takie widoki są fajne. <laughs> No, widoki rzeczywiście rewelacyjne. W końcu przez chwilę trochę płaskiego terenu. Ale chyba już dochodzę do jakiejś tutaj wiaty. A, tak, Czarna Przełęcz. Właśnie tak. O, i w ten właśnie sposób dotarłem na Czarną Przełęcz. Jest 1350. Śnieżne Kotły, 45 minut. Dobry. Dobry. O, pokażę wam tutaj, gdzie jestem. Śnieżne Kotły 2 km pisze. No, także to są ludzie różnej narodowości, Czesi, Polacy. Dobra, usiądę sobie, odpocznę i pójdę dalej. A więc Czarną Przełęcz opuszczam, kieruję się w prawo, pod górę, 2 km. Może jakieś fajne widoczki będą, czy coś, zobaczymy. Czyżby to była granica? Tak, bo to jest znak graniczny. Patrzcie, co jest za mną. <laughs> Nieźle, nieźle. Super. O, tam w oddali Śnieżka jest.
Na której już byłem. <laughs> Kiedyś wam jeszcze raz może pokażę Śnieżkę. Dzisiaj coś innego jest moim celem. Zobaczymy, czy się opłaci taki wysiłek pod górę. Mam nadzieję, że tak. Bo tak naprawdę to pierwszy raz przyjdzie mi to zobaczyć. Jest, w końcu. Przede mną są śnieżne kotły. Elegancko. Obniżenie pod Śmielcem 1380. Takie fajne miejsce dotarłem. A będę kierował się tam. Elegancko. Popatrzcie tylko na te widoki. Czy można chcieć czegoś więcej? Takie skały są, trzeba uważać, jak się idzie, żeby nie spaść. Ale tak jest super. No, podszedłem już trochę bliżej. Jeszcze kawałek. Tak to wygląda na szlaku. Trochę ludzi się zebrało. Ale nie dziwię się. Naprawdę. No, trasa taka kamienista. W takich kamieniach się idzie. Ale naprawdę ten widok robi wrażenie.
Czuję, kurde,
Jeszcze tylko kawałek, widzę tu jakichś biegaczy.
Wyjdzie, że się opierdzielasz.
Biegają.
Nic, znowu stoisz.
Super.
Żebyśmy mieli pod górę, tam.
No, dzieje się tu na górze, dzieje. Jest tu trochę sporo osób. No. Podejdę bliżej, zobaczymy, jak to tam wygląda. O. Idę, przejdę się na taki pierwszy punkt widokowy. Może coś będzie z niego widać.
To co?
Nie.
Dobra. Prawo bardziej palec.
Tak, to jest taki drugi punkt widokowy. Dobra, lecę dalej.
Nie,
No, doszedłem do miejsca jakiejś śnieżnej jamy. O, przede mną kolejny punkt widokowy. Podejdę bliżej.
Czekaj, widzę. Ja na tym zrobiłam. O.
Kolejne miejsce. Kolejny punkt widokowy.
Może być sama kapibara na
Nie no, robimy zdjęcia.
My musimy iść w dół. No.
Śnieżne Kotły, 1490 metrów. Mają śnieżne kotły.
Tędy w dół, a
O, a tu kolejny punkt widokowy. Tuż zaraz przy śnieżnych kotłach. No i można śmiało powiedzieć, że dotarłem na samą górę. Tam gdzie chciałem, na śnieżne kotły. Dzisiaj jest trochę ludzi, chyba jakieś biegi są. Jeszcze jakaś taka skała jest. No powiem wam, fajnie to wygląda. Zobaczymy, może uda mi się tu wejść na górę. Jak to tutaj wygląda? Dobra, idę na górę. Zobaczcie, jak to z góry wygląda. O, tu na takich skałach jestem. Trochę wysoko. <laughs> Tak, to właśnie tutaj z góry wygląda. Tak to wszystko dookoła.
Tak można zobaczyć. Można wejść na niego. Można na niego wejść.
<laughs> Taka właśnie jest tutaj panorama na śnieżnych kotłach. Powiem wam, ludzi troszeczkę się tu nazbierało. To znaczy, że już czas na mnie. <laughs> Już muszę wracać.
No i wróciłem już na to miejsce, z którego rozpocząłem dzisiejszą tutaj podróż. Całość wyszło prawie 18 km. Pod górę przewyższenia, ile miałem? Ponad 1000 metrów. No i to by było na tyle. No to trzymajcie się. Nara.